Dzień dobry. Jak tutaj widzicie, mamy piękne rysunki, malunki przedstawiające polskich władców. Oczywiście wszyscy wiemy kogo. I takie, że tak powiem, dzieła będą zdobiły, miejmy nadzieję, będą zdobiły salę historyczną już od nowego roku szkolnego. Oczywiście w większej, że tak powiem, rozdzielczości, bo będzie to 1,70 m na metr, takie plakaty przedstawiające władców, właśnie władców Polski od Mieszka I aż po Zygmunta II Augusta, bo tyle nam mniej więcej się zmieści, a resztę będziemy kombinować. I teraz konkurs dla Was. Możecie spróbować wykonać własny projekt, który wykonany przez naszą panią Anię, zostałby wykonany przez naszą panią Anię, która będzie, że tak powiem, te rzeczy nam tutaj tworzyła piękne. To są jej właśnie dzieła tutaj. I każdy z Was może wziąć udział w konkursie i przygotować projekt plakatu, na którym znalazłby się Mieszko II i Kazimierz Odnowiciel. Jednocześnie dwie postaci na jednym plakacie. Jakoś trzeba je, że tak powiem, umiejscowić razem i to, z czym ich kojarzymy, z czym ich powinniśmy kojarzyć, jakieś symbole. Lub druga wersja, że tak powiem, to jest jedna wersja, druga wersja z Bolesławem Śmiałym lub też Bolesławem Szczodrym, którego się raczej powinno nazywać Bolesławem Szczodrym, w drugiej kolejności Bolesławem Śmiałym. I taki sam plakat symbolizujący jego władztwo, jak on mógłby wyglądać. No i co byście tutaj, że tak powiem, umieścili. Potem taki zwycięski konkurs, taki zwycięski plakat być może z dużym prawdopodobieństwem zawiśnie w sali historycznej w SP nr 31 w Krakowie. Do wygrania albo Historia świata według Wredniaka, albo 111 Alarm dla Warszawy lub wybrana przez Was pozycja spośród gier planszowych lub książek, oczywiście w rozsądnej, że tak powiem, cenie. Także nagrodę możecie sobie nawet wybrać sami. Oczywiście może być, nie musi to być pozycja historyczna, aczkolwiek może być. Także zapraszam Was do udziału w konkursie. Nie musicie być uczniami SP31 w Krakowie. A oczywiście możecie. Że tak powiem, projekty proszę wysyłać na leszek.buksa@gmail.com. Będzie to podane w opisie do filmu na YouTubie. Także konkurs, wielki konkurs organizujemy. Jeśli spotka się on z jakimś fajnym odzewem, będziemy kontynuować zabawę, bo przecież władców nam nie brakuje, a plakatów będzie 12.
Na pierwszy ogień oczywiście pójdzie już bezkonkursowo Mieszko Pierwszy, tutaj ten nam nasz wspaniały, pierwszy znany władca, potem Bolesław Chrobry, no pewnie gdzieś tam w dalszej kolejności pójdzie Kazimierz Wielki, być może w bardzo podobnej tonacji. To się jeszcze okaże. Życzę Wam miłego dnia, spokojnego tygodnia i jak najprzyjemniejszego w gronie znajomych, w gronie rodziny i żeby było ciepło, bo to, co teraz jest, to taki chyba późny kwiecień, a nie przełom czerwca, maja i czerwca. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.